Cześć, witaj. Dzisiaj korci mnie, żeby opowiedzieć o moich tropicielskich narzędziach, bo często opowiadam o tym, jak tropię blokady, jak rozmontowujemy te blokady razem z moimi warsztatowiczami. Oni rozmontowują, ja w jakiś sposób sparinguję w trakcie prowadzenia przez rozwój świadomości. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć o narzędziu, o którym mówiłam już na początku swojego vloga, o słowach, że w narracji i w słowach widać wszystko. Jeśli tylko Twój słuchacz, Twój odbiorca jest uważny, ma te uszy takie, niech będą elfie, większe, nastawione na odbiór i procesuje te wszystkie informacje, to wszystko o Tobie staje się słyszalne poprzez Twoje słowa. Twój portret wszystkich Twoich blokad nagle pojawia się <laughs> przed oczami uszu ze względu na to, jakich używasz słów, jak budujesz zdania, o czym informujesz, co pomijasz. I to jest, jeśli chodzi o mnie, psa tropiciela, niesamowite narzędzie, niesamowita możliwość pozyskiwania tropów i informacji. Jeśli przyjmiemy, że moim zadaniem jest szukanie blokad po to, żeby mój warsztatowicz mógł je zdetonować, mógł je rozbroić, to słowa są taką szeroką aleją, dobrze oznakowaną. Tutaj, proszę Państwa, idziemy, to zwiedzamy, tu muzeum, tu park, tu ogród, tu dzieciństwo, tu blokada. W ten sposób możemy z nią pracować. Całe to oznakowanie jest na tej alei słów. I teraz czas na przykłady. Pracuję z pewną kobietą, która skarży się na samotność. I często słyszę od niej słowa: przykro mi, tak bym chciała to zmienić. I próbuję tę samotność na różne sposoby oswoić. I najprostszym sposobem na oswojenie samotności jest zahaczenie się o kogoś na zewnątrz, o rozmowę, o robienie czegoś, o kurs języka obcego, o telefon do kogoś, o spotkanie z kimś, o odwiedzenie sąsiada. Jest to proste, bo odciąga nas od przejmującej i dotkliwej samotności.
Dla ciekawostki dodam, że taka samotność i ogromny dyskomfort w byciu samej dotyczy, jak wszystkie nasze blokady braku miłości, w bardzo wczesnym okresie niemowlęctwa, w pierwszych 6 miesiącach i dlatego nie jest to stan łatwy do skorygowania. Potrzeba czasu, potrzeba świadomości, potrzeba cierpliwości. No i kiedy pracuję z tą kobietą, to mówię, okej, jak to jest, jak jesteś sama w domu? I ona odpowiada na to, ten czas jest zmarnowany. Mówię, słyszę, że czas spędzany z tobą jest zmarnowany. Że kiedy czas spędzasz sama ze sobą, ten czas jest zmarnowany. To jest taka figura przekręcenia słów, ale de facto jest prawdą. Ta kobieta ocenia czas spędzony ze sobą samą jako zmarnowany. I słowa opowiadają nie tylko o jej przekonaniu na poziomie mentalnym. Najciekawsze jest to, że przekonanie tkwi we wszystkich poziomach jej świadomości. Jest wdrukowane w jej ciało, jest w jej umyśle, pojawia się w jej słowach i najgorsze jest też to, że jest w oprogramowaniu energetycznym, czyli na dużo subtelniejszym poziomie niż nasz mózg fizyczny, niż nasz umysł. Ona mówi o tym, ale mówi, opowiada o swojej matrycy energetycznej, opowiada o swoim energetycznym oprogramowaniu, bardzo subtelnym oprogramowaniu, do którego nie umie się dostać. Na tym polega rozwój świadomości, żeby się tam dostawać, do tego centrum informacyjnego, subtelnego, do którego możemy sięgnąć i który możemy sobie oglądnąć i otworzyć kluczykiem naszej inteligencji duchowej. Dlatego ona jest taka niesamowicie ważna, bo ona jest w stanie dostarczyć nam informacji o nas samych, nam o nas, bezcennych. I pokażę Wam to na tym zdaniu. Czas spędzony sama w domu jest zmarnowany. I przyglądamy się temu, że jest takie przekonanie wdrukowane w to moje oprogramowanie energetyczne. Ono rządzi, jest tak subtelne, że pokona wszystkie słowa, przepiękne ubrania, sposób zachowania, wszystkie pozory, jakie stworzymy. Jeśli w tym naszym oprogramowaniu energetycznym jest zapisana informacja: ja marnuję czas wszystkim osobom, ja nie jestem interesująca, moje istnienie marnuje czas mnie i wszystkim innym osobom.
To tę energetyczną informację kompletnie poza świadomością, poza mózgiem, poza umysłem będziemy cały czas emitować. Cały czas będziemy nadawać transmisję programu pod tytułem Ja oznaczam zmarnowanie twojego czasu. Nie warto w ogóle się mną zajmować. Rzucaj mnie. Ja w ogóle nie jestem osobą, z którą warto być. Te słowa, kiedy jestem sama ze sobą, czas jest zmarnowany, są odkodowywaniem poziomu energetycznego, poziomu zapisu w energii tego wszystkiego, co przeżyliśmy. To są informacje subtelnego ciała, które mówią nam o tym, że w subtelnym ciele są blokady, które wpływają na nasze emocje, na nasze ciało, wpływają na nasze życie, determinują nasze życie. Ja nie jestem fanką determinizmu, ale jeśli mogłabym o czymś powiedzieć, to brak kontaktu z tym oprogramowaniem energetycznym skazuje nas na powtarzanie pewnych lekcji, skazuje nas nie to, że my tych lekcji w końcu nie odrobimy, my je odrobimy. Jak nie w tym, to w kolejnym wcieleniu. No tylko, że ja tam jestem niecierpliwa. Mi chodzi o to, żeby jeśli jakieś informacje we mnie są na mój temat, co mogę zrobić, żeby lepiej żyć, żeby lepiej funkcjonować, to ja nie chcę tego zostawiać na 1000 lat w przód. Ja bym chciała mieć dostęp do tego już teraz. Jestem niecierpliwym zachodnioeuropejczykiem, jestem kartezjańczykiem. Ja chciałabym jak najszybciej wszystko rozwiązać dla swojej pomyślności, dla swojego szczęścia. Dlaczego nie? Jeśli jest to możliwe, jeśli ta baza informacyjna, energetyczna jest we mnie, a jest, bo jest w każdym człowieku, to dlaczego ją omijać? Warto po nią sięgnąć. No to jesteśmy w bazie energetycznej, która mówi: kobiecie, jesteś tak zaprogramowana, tak cię kochano w dzieciństwie, że w każdej komórce masz informację. Czas ze mną jest czasem zmarnowanym. Odczytają to wszystkie osoby wokół ciebie. Twoje przyjaciółki, twoi faceci, mężczyźni, którzy ci się podobają i którym ty się podobasz. Ten sposób funkcjonowania świadomego, jaki my mamy obecnie w kulturze, nie pozwala nam na swobodne wejście tam i korzystanie, odczytywanie, a torpeduje wszystko, całą codzienność na bieżąco, w sposób bolesny. To jest trochę nie fair, że nie ćwiczymy tego wejścia w te subtelne wiadomości, a z kolei one są takie mocarne, że przez sam fakt swojego istnienia taki, a nie inny, całkowicie wpływają i przestawiają nam życie zgodnie z tym oprogramowaniem. No dobra, to słowa podają nam rękę i mamy wyciągnięte pewne oprogramowanie z tej matrycy energetycznej. To jest genialny trop.
Po nim następuje cała sekwencja szukania tego, jak się ta kobieta z tym ma, szukania, kiedy to powstało, bo to przekonanie jest zbudowane z relacji z dzieciństwa. Najbliższe osoby tak tę kobietę traktowały, że umiejscowiło się, osadziło się w niej takie, a nie inne przekonanie. I po kolei trzeba te konkretne momenty, które są w energetyce falami, pasmami, do tych wspomnień można dojść, to mój pies tutaj sobie chrapie, do tych wszystkich wspomnień po kolei można dojść i po kolei je korygować, tak, że po pewnej saturacji, tą korektą, całkowicie ten program przestaje tykać, przestaje działać. I oczywiście duchowo rzecz biorąc wydarza się w całym tym procesie nauka kochania siebie, bo przecież start, czas ze mną jest zmarnowany, jest całkowitym brakiem miłości do siebie. Zawsze mówię, że właściwie lekcje duchowe są bardzo proste. Wszystkie można sprowadzić do naucz się kochać siebie. I to jest przykład, jak słowa dają trop, co można z tym tropem dalej zrobić. Oczywiście jest to już jakiś kunszt, jakaś sztuka prowadzenia, jakaś sztuka reprogramowania tego wszystkiego. I my, ucząc się miłości do siebie, tak naprawdę wyłączamy ten program z działania. To dziękuję, tyle o narracji. Uwielbiam słowa, więc na pewno jeszcze będę wracała do różnych informacji, które można pozyskać w słowach. Dziękuję i do kolejnego spotkania. Pa!
ASMR.